Zakręcaj wodę.
Oszczędzaj kran.
Oszczędzaj wodę. Zakręcaj kran. Prysznic bierz, to dobry plan. Wrzucaj zmywarkę, gdy pełna jest. Bo wtedy zaoszczędzisz
Oszczędzisz na tym.
Dzień dobry, ja się nazywam Aleks Piela.
Ja Bartosz Perliński.
Dzisiaj będziemy nagrywać... Dzień dobry, ja się nazywam Aleks Piela.
Ja jestem Bartosz Perliński.
Dzisiaj będziemy opowiadać o tym, jak się wkłada... Dzień dobry, nazywam się Aleks Piela. Worek żółty. Do worka żółtego wkłada się różne odpady, plastiki i metal.
Na koniec kilka ogłoszeń o akcjach i zbiórkach ekologicznych.